Witam wszystkich, ja nazywam się Ewa Żemojcin i dzisiaj razem z moją córką Basią i z Centrum Kultury Inicjatyw Obywatelskich chciałam zaprosić na rodzinne zamieszanie w kuchni, czyli na warsztaty kulinarne. Dzisiaj przygotujemy słodkie co nieco, ale będzie bez cukru. Moja przygoda z zawodowym zajmowaniem się produkcją słodyczy właśnie zaczęła się w Podkowie Leśnej od półbezy podkowiańskiej. Półbeza podkowiańska jest znana na pewno wszystkim dawnym mieszkańcom i to dzięki właściwie nim udało mi się 2 lata temu odtworzyć ten deser produkowany w cukierni państwa Koneckich w latach między 30. a aż do 80. W roku 2020 przygotowałam również ogród, otwarty ogród w ramach festiwalu, gdzie z kolei inspirowałam się kuchnią Iwaszkiewiczów. Było to śniadanie w ogrodzie i na tym śniadaniu w ogrodzie z kuchni Iwaszkiewiczów były właśnie omlety, które opisuje Maria Iwaszkiewicz. A teraz przejdźmy może do tego, jak przygotować kulki mocy. Dlaczego kulki mocy? Myślę, że wszystkim się nam przyda w tych czasach obecnych trochę więcej siły i mocy do tego, żeby przetrwać ten trudniejszy czas, kiedy pandemia wprowadza różne ograniczenia i jesteśmy dużo w domu, jesteśmy w domu z dziećmi, możemy więc przygotować coś wspólnie z dziećmi. Co będziemy potrzebować do tych kulek mocy? Tutaj mam przygotowane morele suszone, 250 gram. Są też płatki jaglane, też 250 gram. Będzie nam jeszcze potrzebna pomarańcza i cytryna w ilości 1/4 gdzieś. Aha, i jeszcze będzie potrzebny imbir starty oraz coś takiego jak inulina. Inulina jest produktem pochodzącym z korzenia cykorii i właściwie jest lekko słodka. Nie jest jakoś super słodka, ale jest lekko słodka i też powoduje takie zagęszczenie tej masy, która nam powstanie. Przygotowałam sobie jeszcze wiórki kokosowe do obtoczenia później tych kulek, żeby ładnie wyglądały.
Jak przygotować takie kulki mocy? Na początku musimy mieć jakieś naczynie, które nam zmiksuje te wszystkie rzeczy, to znaczy morele, płatki jaglane i jeszcze pomarańcze i cytrynę. To rozdrabnianie twardszych składników, czy migdałów, czy moreli, możemy naprawdę zrobić w innym dowolnym malakserze, który ma nóż taki typu S i rozdrobnić, potem wsypać do jednej miski i wymieszać już w misce ręcznie łopatką do mieszania. Dobra, Basia, to ja Ciebie poproszę teraz o wsypanie tych moreli. Dobra, ponieważ morele są najtwardsze z tego wszystkiego, więc myślę, że najpierw zmiksujemy sobie morele trochę, a potem dodamy dopiero płatki jaglane i resztę składników, żeby nam się dobrze wymieszało. Okej. Musi się otworzyć. Mogę pokazać tak, jak są. Dosyć drobno są już zmiksowane. I teraz dodamy kolejno płatki jaglane i pokrojone troszkę na takie drobniejsze kawałki pomarańcze i cytryny. Basiu, to teraz Ciebie poproszę jeszcze o wsypanie tych płatków jaglanych. Pomarańcze nie obieram całkiem ze skórki, tylko tak ją wykroję ze skórki. I to samo zrobię z ćwiartką z cytryny. Jak się wykroi taką pomarańczę, to zostaje na skórce jeszcze troszkę takiego miąższu i można spokojnie wycisnąć ten sok, żeby było no bardziej czuć tą pomarańczę. I teraz jeszcze będę powolutku dosypywała tej inuliny do całej masy, żeby nam to tak troszeczkę bardziej zgęstniało, a potem już będziemy lepić kulki i obtaczać w wiórkach kokosowych. Myślę, że już wystarczy. Wymieszało się dobrze i jest masa. Zaraz pokażę. Jest znacznie bardziej gęsta, taka zwarta. Będzie się nam kleiła i będą się wiórki też przyklejać do niej, myślę, elegancko. Jeszcze dodajemy imbiru i wszystko sobie dokładnie mieszamy. I będziemy teraz zaraz formować kulki mocy nasze. Do formowania kulek musimy mieć czyste dłonie. Basia, proszę, tutaj jedna kuleczka będzie. Kulki nie muszą być idealnie równe.
Jak już mamy taką kuleczkę zrobioną, o taką, ona jest taka klejąca, więc wiórki kokosowe będą się do niej przyklejać. Można też w czymś innym zrobić, obtaczać. Można, nie wiem, w orzeszkach ziemnych czy jakichś innych. Można, nie wiem, w kakale na przykład, jak ktoś lubi.
Fajnie by było, jakby spadły 3 metry śniegu. Ja bym się bardzo cieszyła.
Jak już wszystkie kulki zrobimy, to wstawiamy je do lodówki, żeby one się tak troszkę przegryzły, stężały i zanim je będziemy jeść, jeśli wytrzymamy oczywiście. To tak wyglądają kulki, które zrobiłyśmy z Basią, kulki mocy. I myślę, że czas na degustację takiej kulki. Basia, spróbujesz? To jest taka malutka na przykład. A ja spróbuję też jednej. Wszystko czuć. Imbirek czuć, morele, pomarańcze. Najmniej jest wyczuwalna cytryna. No. <laughs> Ta inulina, która jest dodana do kulek mocy, powoduje, że tak nam się troszeczkę ciągnie to i klei. Basia, co myślisz o tych kulkach mocy? Czegoś brakuje, czegoś jest za dużo, coś byś dodała? Z Basią.
Że dla dzieci za dużo imbiru.
Za dużo imbiru, za ostre. Tak? Dla Ciebie jest za ostre. No więc właśnie, więc jak robimy z dziećmi i dzieci może niekoniecznie lubią takie ostre, to możemy dodać więcej pomarańczy, imbiru bardzo malutko albo w ogóle go pominąć, ale dopasować po prostu do swoich potrzeb. Zrobimy drugą słodycz bez cukru, ciasteczka bez pieczenia. Do tego będziemy potrzebowali tak, pół szklanki moreli, mniej więcej. Mogę Wam tylko powiedzieć jeszcze tak, że morele jak są ciemne, to najprawdopodobniej nie są siarkowane i raczej wybierajmy te niż te takie piękne, jasne koloru pomarańczowego. Będzie potrzebna szklanka wiórków kokosowych, będzie potrzebne jeszcze 3/4 szklanki migdałów i jedna szklanka w przepisie jest amarantus ekspandowany, taki po prostu dmuchany, ale ponieważ nie mogłam dostać nigdzie <laughs> amarantusa ekspandowanego, to jest tutaj kasza jaglana, taka właśnie ekspandowana, oraz ryż preparowany, tak. I ja w ogóle Was zachęcam, że jak brakuje jakiegoś składnika Wam w kuchni po prostu, to eksperymentujcie z tym, co macie. Znowu będziemy wszystko miksować. Na końcu, jak już się zmiksują nam te rzeczy, to dodamy 100 ml wody i dosłownie pół łyżeczki przyprawy do piernika, którą można też oczywiście pominąć, jakby ktoś nie lubił korzennych smaków. Basia, włączamy nasze urządzenie i zaczniemy znowu od tego, co jest najtwardsze, a najtwardsze mamy migdały tym razem, więc najpierw zmiksujemy sobie migdały. Ja może pokażę. To nie jest tak na całkiem na mąkę zmiksowane, ale dosyć drobno, bym powiedziała tak, że jest bardzo rozdrobnione. Nie ma dużych kawałków. I teraz tak, żeby nam się dobrze zmiksowały morele, to ja odsypię te migdały zmiksowane do miski. Dobra, morele są już też rozdrobnione. I teraz już będziemy wsypywać do nich i wszystkie pozostałe składniki. Basia, wszystkie. Możesz migdały, możesz tak, wiórki kokosowe. O, super się rozdrobniło. Ale widać, że to wszystko jest suche. Więc teraz będziemy dolewać wody. Zobaczymy, co wyjdzie. Możesz dolać wody, Basiu? No zrób tak jak chcesz. Teraz woda spowodowała, że nam się ta masa klei ze sobą, zwłaszcza ten preparowany tutaj, preparowana kasza jaglana i ryż. Teraz spróbujemy zrobić na stolnicy, po prostu uformować z tego taki placek i będziemy wykrawać ciasteczka foremkami. Ja też zachęcam, żeby pozwolić dzieciom niekoniecznie foremkami. Mogą robić z tego po prostu różne kształty, płaskie, przestrzenne i wtedy naprawdę mają taką wyobraźnię, że te ciastka mogą wyglądać fantastycznie. Żeby nam się tak całkiem nie przyklejało, to ja jeszcze sobie przygotowałam tutaj sezam, ziarenka sezamu, żeby potem można było łatwo takie ciasteczko oderwać. I też proponuję, żeby sprawdzać konsystencję tej masy, ciasta, żeby nam się nie rozpadały ciasteczka.
Mogę ja serduszko?
Tak.
Dawaj.
A ja chcę kunia.
Konia chcesz, tak? O, koń, Basiu.
Czy ma trochę ciasta?
Myślę, że można by zrobić jeszcze na przykład, brakuje nam bardzo śniegu, więc wyobrażamy sobie, że to ciasto może być takim śniegiem i zrobić co, Basia?
Bałwana.
No dobra, to słuchaj, zostało nam tyle ciasta tutaj. Myślę, że może akurat nam starczy na jednego bałwana.
Czy nie musi mieć? Ma zakryte kapeluszem.
Oczu nie musi. Kapelusze ma zakryte, a jakieś guziki tutaj takie. Basia, konika możesz próbować. A to są nasze ciastka bez pieczenia. I jak?
Dobra.
Dobre. Myślę sobie tak, że te ciasteczka nie tylko są bez cukru, ale użyte są tutaj takie składniki, które też nie zawierają glutenu, więc dla osób, które nie mogą glutenu, taki deser śmiało polecam, można jeść. I co? Mogę spróbować, Basia, też? Konika, który się trochę rozpada? No super. Naprawdę dobre. Chciałam powiedzieć, że te dzisiejsze słodycze, przepisy na nie są zainspirowane z takiej strony Fundacji Szczęśliwi Bez Cukru i ja zachęcam, żeby trochę poserwować po ich stronie i zobaczyć, co tam jest, ponieważ właśnie jest zakładka z przepisami, tam jest mnóstwo różnych przepisów na różne słodkości bez cukru, zdrowe. Poza tym jest też wiedza dotycząca samego cukru, jaki on jest szkodliwy. I jest również, są propozycje alternatywy do cukru, czyli zamienników, które są znacznie zdrowsze, może ciut mniej słodsze, ale jednak stanowią jakąś alternatywę zdrowszą od cukru, którego używamy i którego jest całe mnóstwo w różnych produktach, które kupujemy gotowe po prostu w sklepie. Mam nadzieję, że dzisiejsze słodycze Wam się podobały, że spróbujecie zrobić u siebie we własnej kuchni, dokładnie według przepisu albo coś zamieniając, używając troszkę innych składników, takich, które lubicie. I też mam nadzieję, że może się jeszcze kiedyś spotkamy w taki sposób na ekranie albo już bezpośrednio.
Dziękujemy.
Dziękujemy.